Cześć, z tej strony Zuza, a to jest moja szuflada i tym razem zapraszam Was na przegląd nagród na rynku książki, taki poradnik dla początkujących. Trzeba przyznać, że ostatnie lata, dekady to pewnego rodzaju wylew różnego rodzaju nagród, konkursów, również literackich, a że jesteśmy w pełnym sezonie nagród, bo zbliżają się i te najważniejsze filmowe i zazwyczaj na początku roku te najważniejsze dekady kul- e, nagrody kulturalne są przyznawane, to pomyślałam, że zrobimy tutaj na kanale taki mały przegląd tych najważniejszych, najbardziej istotnych nagród, jeżeli chodzi o literaturę na naszym rodzimym e, rynku e, książki. E, no a trochę tych nagród samych w sobie jest. No chyba nie zdziwi nikogo, że najważniejsza w Polsce jest literacka nagroda Nike, przyznawana co roku od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, czyli tyle, ile mam lat. Jest to na pewno najważniejsza nagroda. Jest ona przyznawana w październiku, natomiast o tytułach na dany rok dowiadujemy się w maju, później gdzieś po drodze są ogłoszeni finaliści, no i ta faktyczna nagroda jest um, przyznawana w październiku. Ja też, jeżeli chodzi o wszystkie nagrody na tej liście, najczęściej czytam e, autorów nagrody Nike, e, także wydaje mi się, że to jest taka też, no to już jest w tym momencie marka sama w sobie. Autor e, zwycięskiej statuetki e, otrzymuje e, nagrodę w wysokości stu tysięcy złotych i ta nagroda jest od początku przyznawana, czyli dwadzieścia siedem lat już w tym momencie. E, Ona się nigdy nie zmieniła, to jest duży e, moim zdaniem problem i też jakby dużo przy ostatnim, e, przy ostatnim rozdawaniu tych nagród, tej nagrody Nike było e, artykułów na ten temat, że no sto tysięcy złotych w dziewięćdziesiątym siódmym roku, a w dwa tysiące dwudziestym czwartym jednak troszeczkę inny pieniądz. No ale to pieniądze, a generalnie rzecz biorąc to jest na pewno najważniejsza, najbardziej znacząca. Jeżeli mamy takie kółeczko laureatka albo laureat nagrody Nike, to też przekłada się na sprzedaż. Chociaż nie tak mocno jak kiedyś, to też jest podkreślane, że mimo tego, że nagrody są nadal bardzo ważne e, dla rynku książki, e, to e, na sprzedaż one się przekładają coraz mniej. Mimo tego, że tych nagród jest coraz więcej. Także rzeczywiście jest to takie dziwne zjawisko, które wokół tych nagród mm, tak naprawdę teraz się pojawia, dzieje. No i będziemy obserwować to w przyszłości, ale rzeczywiście sto tysięcy złotych wydaje się trochę mało jak za największą, najważniejszą nagrodę literacką w kraju i też no, jest jeden laureat w roku, także okej. Nagroda literacka Gdynia. Gdynia w ogóle jest miastem, które ma w zwyczaju na tę kulturę, na te nagrody, imprezy, wydarzenia różnego rodzaju kulturalne stawiać. No i też ta od dwa tysiące szóstego roku przez prezydenta Gdyni jest przyznawana właśnie Nagroda Literacka Gdynia. Nagroda wynosi pięćdziesiąt tysięcy złotych, natomiast to jest pięćdziesiąt tysięcy złotych w każdej kategorii. Tych kategorii mamy aż cztery, bo jest to powieść lub opowiadanie, poezja, esej oraz przekład, czyli tłumaczenie. Na tej liście na pewno też nie mogło zabraknąć Nagrody Conrada. To jest najważniejsza polska nagroda dla początkujących autorów beletrystyki, bo też, co ważne, wydaje mi się, że część nagród jest za całokształt twórczości, część nagród jest za konkretną książkę, część nagród ma e, swoje sfery wiekowe. Mamy też nagrody gatunkowe i wszystkie te najważniejsze tutaj e, przejdziemy. Nagroda Conrada. Ta nagroda jest związana z Krakowem. E, Ona też jest częściowo fundowana przez prezydenta miasta. E, Jest to nagroda związana z Tygodnikiem Powszechnym oraz programem Krakowa, tego bycie miastem literatury UNESCO i tak dalej. Zwycięzca tej nagrody otrzymuje trzydzieści tysięcy złotych i dodatkowo jeszcze kampanię promocyjną książki właśnie na łamach Tygodnika Powszechnego, co wydaje mi się, że jest bardzo ciekawym dodatkiem. A jeszcze dodatkiem do tej głównej nagrody jest miesięczny pobyt rezydencjalny w Krakowie. Nie wiem, czy w ogóle jesteście świadomi tego, że jest mnóstwo takich właśnie rezydencji artystycznych w Polsce, czyli gdzieś dostajemy za miesiąc jakiś budżet, jakieś mieszkanie, jakąś możliwość pracowania nad tą swoją sztuką. I tutaj też tego rodzaju nagroda przy Nagrodzie Conrada jest przyznawana. Paszport Polityki, na pewno bardzo znana, jeżeli chodzi o ku-, całą kulturę. Również jest przyznawany paszport polityki za literaturę. I co też mi się wydaje stosunkowo ważne, że on jest przyznawany W styczniu został w tym roku już przyznany za rok poprzedni. I rzeczywiście ta nagroda również jest stosunkowo popularna, stosunkowo nośna, medialna. Ona też jest jedną z tych starszych, bo jest od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. No i Paszport Polityki, jak nazwa sugeruje, tygodnik Polityka zajmuje się tą nagrodą. Jeżeli chodzi o poezję, to zdecydowanie najważniejsze są dwie nagrody. Pierwsza z nich to Wrocławska Nagroda Poetycka Silesius. To jest nagroda przyznawana w trzech kategoriach za całokształt pracy twórczej, książka roku poetycka oraz najlepszy debiut poetycki. I teraz tak, jeżeli chodzi o nagrodę, sto tysięcy za całokształt pracy, pięćdziesiąt tysięcy za książkę roku i piętnaście tysięcy za em, debiut roku. Tutaj, no jak również nazwa sugeruje, tutaj Rada Miasta Wrocławia sponsoruje tę nagrodę i ona jest też przyznawana przy okazji tego festiwalu, tego wydarzenia, o którym w-, wspominałam w, w filmie, w którym mówiłam o wydarzeniach książkowych, jakie w tym roku będą miały miejsce. No a drugą nagrodą, jeżeli chodzi o poezję, no to nikogo chyba nie zdziwi, jest nagra-, nagroda imienia Wisławy Szymborskiej. To jest z kolei międzynarodowa nagroda. Ta wrocławska jest polską nagrodą. Natomiast ta nagroda jest już międzynarodowa i jest przyznawana przez Fundację Wisławy Szymborskiej w dwóch kategoriach. Co roku za książkę napisaną w języku polskim, wydaną w roku po-, poprzedzającym, rok wcześniej, to jest pierwsza kategoria, a natomiast co dwa lata e, również jest nagroda za książkę poetycką tłumaczoną z języka obcego. Warto mi się wydaje też wspomnieć o jednej ze starszych nagród na liście, czyli nagroda imienia Kościelskich. Ona jest przyznawana corocznie od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku, także naprawdę już ta fundacja sporo dla literatury zrobiła. To jest fundacja, która swoją siedzibę ma w Genewie i jest jedną ze starszych instytucji polskich kulturalnych. Także ta nagroda, tutaj mamy właśnie ten wyjątek wiekowy, ona jest przyznawana polskim pisarzom, którzy nie ukończyli czterdziestego roku życia.
e, za całokształt twórczości lub za konkretną pracę, przy czym mogę Wam powiedzieć, że ostatnie dziesięć lat w zasadzie zawsze za konkretną pracę. I ta Nagroda Kościelskich też wydaje mi się, że jest dosyć, dosyć ciekawą nagrodą, a wydaje mi się, że delikatnie rzadziej e, wspominaną w mediach, czy w ogóle w tym e, życiu książkowym online. Nagroda Literacka Miasta Stołecznego Warszawy dużo mówi e, już na ten temat. E, tytuł. E, ona jest tak naprawdę mm, wznowioną nagrodą, e, bo ona była przyznawana jeszcze przed wybuchem drugiej wojny światowej. Potem oczywiście był długi, długi e, okres przerwy i od dwa tysiące ósmego roku z powrotem mamy tę samą nagrodę. E, no, sponsoruje miasto Warszawa, to też chyba nikogo nie dziwi. Jest to natomiast e, nagroda, która ma kilka kategorii. E, I jest to proza, poezja, literatura dziecięca, książka o tematyce warszawskiej oraz komiks i powieść graficzna. E, także rzeczywiście tutaj tych e, kategorii jest troszeczkę więcej. No i co roku też e, ta nagroda się pojawia. Ona ma stosunkowo nośność, jeżeli chodzi o e, ten świat, ten świat kulturalny. Natomiast no, jest, jest już nagrodą regionalną, no bo trzeba być związanym z Warszawą. Dalej, nagroda najważniejsza na pewno, jeżeli chodzi o reportaż w Polsce, czyli nagroda imienia Ryszarda Kapuścińskiego. To mi się wydaje, że też nie jest żadne zaskoczenie, że akurat Ryszard Kapuściński jest patronem tej nagrody. Ona jest również przyznawana przez Radę Miasta Warszawy od dwa tysiące dziesiątego roku. No i tutaj wyróżniamy najlepszy reportaż. Ta osoba otrzymuje sto dwadzieścia tysięcy złotych. To jest również podniesienie, bo rok wcześniej było sto tysięcy złotych, także tutaj ta nagroda finansowo też progresuje trochę zgodnie z tym, co jak powinno być. No i tłumacz, tłumaczka również otrzymuje, to jest osobna kategoria, dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Wcześniej było to dwadzieścia tysięcy złotych, a również nagrody pieniężne czekają dla finałowej piątki, bo wiosną poznajemy dziesięciu finalistów, później przechodzimy do tej finałowej piątki, a książkę zwycięską autora, która otrzymuje najle- za najlepszy reportaż nagrodę, poznajemy w trakcie Międzynarodowych Targów Książki w Warszawie. Także to na pewno najważniejsza książka, nagroda, przepraszam, jeżeli chodzi o reportaż, a to jest również bardzo silnie obstawiony gatunek, jeżeli chodzi o e, literaturę w Polsce. Także wydaje mi się, że warto, e, warto czytać w ogóle i, i to jest też taki gatunek, który na tej arenie międzynarodowej no niesamowite mamy osiągnięcia, więc, więc naprawdę taka nasza mocna strona. Jeżeli chodzi o literaturę dziecięcą, to wydaje mi się, że taką jedną z ważniejszych, nie wiem czy najważniejszą, bo tutaj nie mam w stu procentach takiej pewnej wiedzy, ale tej, o której najczęściej słyszę, to Nagroda Żółtej Ciżemki. I tutaj mamy, ona jest za najlepszą książkę dla dzieci i młodzieży. I to jest również książka, znaczy nagroda, która jest przyznawana przez Kraków, przez bibliotekę w Krakowie. I rzeczywiście tutaj jest dwadzieścia pięć tysięcy złotych i też dodatkowo statuetka, i to jest również taka nagroda, która mam wrażenie ma poważanie w tych gatunkach, a my też naprawdę niesamowitą literaturę dziecięcą produkujemy. To są często takie gatunki, szczególnie dziecięcą, bo ta młodzieżowa już jest taka różna. Natomiast dziecięcą naprawdę produkujemy literaturę wysokiej jakości i to mam wrażenie, że w takiej ogólnej dyskusji często jest gatunek bardzo pomijany. Także też są specjalne nagrody oddzielne tylko i wyłącznie dla, mm, dla, no, dla tego gatunku. Poznańska Nagroda Literacka, wydaje mi się, że to jest druga, mm, najważniejsza po tej warszawskiej, jeżeli chodzi o nagrody regionalne. Tutaj dwie kategorie. Pierwsza to za wybitne zasługi dla polskiej literatury i kultury i to jest nagroda, nagroda imienia Adama Mickiewicza. Natomiast druga kategoria to za znaczący innowacyjny dorobek w dziedzinie literatury, humanistyki, popularyzacji kultury literackiej. I to jest nagroda, która równocześnie jest stypendium imieniem Stanisława Barańczaka. I to jest nagroda dla pisarzy, którzy nie ukończyli trzydziestego piątego roku życia. Także również mamy tutaj takie dwa podziały. Mamy tą nagrodę skierowaną dla młodych pisarzy, bo poniżej czterdziestki to w literaturze jest młodość. A mamy również za całokształt, za cały dobytek literacki. Że to również bardzo, bardzo ciekawa nagroda i też ciekawe nazwiska się tam pojawiają. No i w sumie ostatnia nagroda, o której e, chciałam powiedzieć, to e, najważniejsza nagroda, jeżeli chodzi o e, kryminał w naszym kraju. E, to jest również gatunek, w którym chyba publikujemy w tym momencie Zaryzykowałabym, żeby powiedzieć, że najwięcej. I Nagroda Wielkiego Kalibru od dwa tysiące czwartego roku jest przyznawana dla najlepszej powieści kryminalnej lub thrillera wydanych przez polskiego autora w roku poprzednim. I jest to na pewno, jeżeli chodzi o kryminał, taka najbardziej nośna, najważniejsza nagroda w tym gatunku. I ona jest przyznawana na Międzynarodowym Festiwalu Filmów Kryminalnych we Wrocławiu. Na ten festiwal wiele, wiele autorów kryminałów również też licznie przyjeżdża. Wrocław jest miastem, który tych imprez około kryminałów czy bardzo bliskich temu gatunkowi literackiemu robi najwięcej. No i ona rzeczywiście jest co roku przyznawana i to są rzeczywiście autorzy, którzy w Polsce odnoszą niesamowite sukcesy, także ta nagroda daje całkiem sporo, nie tylko samego prestiżu, ale również też przebija się na pewną nośność w tym gatunku. Jeżeli chodzi o takie najważniejsze nagrody literackie na rynku książki w Polsce, to wydaje mi się, że na pewno te najważniejsze tutaj udało mi się przedstawić Wam. Jestem ciekawa, czy w ogóle no, zwracacie uwagę na to, czy dana książka otrzymuje nagrody. No ja przyznam szczerze, że zdarza mi się, szczególnie jeżeli jest to właśnie nagroda Nike albo właśnie tego um, wielkiego kalibru, ta kryminalna, bo tam rzeczywiście raczej tacy autorzy, po których warto sięgnąć, naprawdę otrzymują te nagrody. Natomiast wiem, że samo to nagradzanie i ten świat nagród stał się takim światem troszeczkę kontrowersyjnym ostatnimi czasy. Myślę tutaj nawet o takich nagrodach e, typu Oscary czy Złote Globy i tak dalej. No jestem ciekawa, jaki macie stosunek do tego, bo ja przyznam szczerze, że zwrócę uwagę na pewno, natomiast nie do końca jest to zawsze e, powód, dla którego daną książkę czy danego autora e, wybieram. Na pewno nie jedyny. O, tak mi się wydaje, że jest na, najbardziej zgodnie z prawdą. E, takie stwierdzenie jest najbliższe prawdy. E, no i co? E, ode mnie to tyle. Jak zwykle nie mam zakończenia. Narka!